Czy biegasz na golasa po domu?
U nas mamy na przykład taką zasadę, że albo w butach, albo bez skarpetek.
Od razu zrobiło mi się gorąco, jak usłyszałam <laughs> to pytanie. Wiesz, ty to wiem nawet, że lubisz się bawić w to, czy twoje dziecko jeszcze zmieści się do okna życia. Ja też lubię. Taka zabawa.
No, ale na początku kwarantanny poszedłem i była taka kolejka, że nie chciało mi się stać.
Kto z Was uwielbiał tę datę w kalendarzu? Pierwszy dzień września. Powrót do szkoły po wakacjach. Ręka w górę. No, widzę. Las rąk. Ja też bardzo lubiłam. Ale na szczęście są tacy, którzy potrafią nas podnieść na duchu i postanowiłam dzisiaj porozmawiać z nim, z Kamilem Nowakiem, czyli z blogiem ojcem. Człowiekiem, który się na rodzicielstwie bardzo dobrze zna, tą swoją wiedzą się dzieli i o którego tak bardzo prosiliście w komentarzach, żeby właśnie z nim pogadać. No to gadamy. Wygląda mi się jak pani profesor od polskiego mniej więcej, ale wszystko to związane jest z tym, że mamy początek roku szkolnego. Kamilu, dzień dobry. Chciałam Cię zapytać o jedną podstawową rzecz.
Dzień dobry.
Kto jest bardziej pierwszego września przerażony i straumatyzowany? Dziecko czy rodzic?
Myślę, że rodzic jednak. I, na, i, i, na, i nauczyciele.
No tak jednak.
<laughs>
<laughs> Dzięki Ci. Czyli dzieci, które wracają po wakacjach, mają aj, hello, szkoła, fajnie, jak będzie, tak będzie, trudno, trzeba będzie to dziesięć miesięcy odpękać, ale to my mamy stres.
Trochę tak jest, bo dzieci tak naprawdę wchodzą i reagują na to, co jest przygotowane, a to my i nauczyciele jesteśmy tymi, którzy to coś przygotowują, więc to na nas trochę ciąży ta odpowiedzialność, czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie.
Idealny rodzic nie istnieje, to jest tytuł Twojej książki i bardzo Ci chciałam podziękować za to hasło. Zawsze mi się wydawało, że albo będę wystarczająco dobra, albo po prostu, krótko mówiąc, szlag mnie trafi w każdej dziedzinie, w której będę próbowała przeskakiwać jakieś wysoko postawione poprzeczki. Trzy złote rady bloga ojca Kamila Nowaka dotyczące tego, jak zbudować zdrową, dobrą, ciepłą, normalną relację nieidealnego rodzica z, powiedzmy to szczerze, nieidealnym dzieckiem.
To znaczy myślę, że są dwie takie rzeczy najważniejsze.
Dawaj!
To przede wszystkim, żeby dać sobie trochę więcej luzu i, yy, i to drugie to dać dziecku więcej luzu.
Mhm.
A jakbym miał dorzucić...
O Boże, to jest bezstresowe wychowanie wtedy. Tutaj ja mam taki cytat z Korczaka. Wszystko, co osiągnięte tresurą, naciskiem, przemocą jest nietrwałe, niepewne i zawodne. Cóżeś zrobił w blogu ojcze?
Jest to trochę ucieczka od tego, od tej tresury, która była wcześniej, ale bardzo bym nie chciał, żeby to wpadało w to bezstresowe wychowanie, bo jednak uważam, że granice są bardzo ważne. To, co mam na myśli, to właśnie, żeby się nie przejmować tym, że dziecko ma, nie wiem, plamkę na bluzce, czy że wyszło do podwórka i wyszło na przykład bez, bez butów, tak? U nas mamy na przykład taką zasadę, że albo w butach, albo bez skarpetek, w sensie, bo jakby skarpetki się niszczą, więc jak najbardziej mogą chodzić boso, tylko, tyl, tyl, tylko żeby nie chodzić.
Boso, tak. No tak. Czyli praktyczna, <laughs> praktyczna strona życia.
<laughs> Tak, i ogólnie Jeżeli ta trzecia rada miałaby się tam znaleźć, to by była, żeby patrzeć na siebie i na swoje dziecko, a nie na innych ludzi dookoła. Bo za każdym razem, jak ktoś mi mówi o jakiejś sytuacji społecznej, która była trudna, bo było tam jego dziecko i coś zrobiło, na przykład w sklepie się położyło na podłodze, albo nie wiem, na przystanku autobusowym zaczęło krzyczeć, albo przy jakiejś budce z lodami coś się stało nie tak, to jak zapytam, czy twoja reakcja i twój stres byłby tak samo duży, gdyby nie było nikogo poza tobą i twoim dzieckiem, to ludzie mają tak, to ludzie mają tak, no rzeczywiście.
Mhm. No właśnie.
I takie mają taki przebłysk, więc myślę, że
Tak. Czyli wpojone mamy to, że musimy tak te nasze dzieci krótko trzymać, żeby one po prostu nie przeszkadzały nie tyle nam, co całemu światu.
tak, to jest takie przedłużenie rodzica, w sensie, że to świadczy, jak dziecko się zachowuje, świadczy o rodzicu, a to nie jest prawda.
A, no właśnie.
Jeżeli dziecko się zachowuje nie tak, jak powiedzmy powinno, czyli na przykład, nie wiem, siedzi w piaskownicy i rozrzuca piasek, to nie zachowanie dziecka świadczy o nas, tylko to, jak my zareagujemy. Czy my podejdziemy i zareagujemy.
Mhm.
Bo może być taka sytuacja, że dziecko jest na tyle małe, że jeszcze pewnych rzeczy nie rozumie. I to jest zupełnie, zupełnie normalne.
Mhm. Moje dzieci są nienormalne. Wasze też. Taki jest tytuł jednego z Twoich wpisów na blogu jeszcze. I nie dziwię się tym wszystkim, którzy są z Tobą. Przecież pięć milionów osób w tej chwili to jest Twój zasięg do, do, do nas.
Tygodniowy, nie? Tak.
Do pięciu milionów osób docierasz. Czyli tak bardzo potrzebne jest to, co Ty mówisz i gdyby to było pokazane w innym tonie niż ten, który Ty prezentujesz, to pewnie nie byłoby takiego sukcesu. Powiedz mi, czy wiesz, na czym polega Twój sukces, bo to jest sukces.
Ja myślę, że przede wszystkim w tym, że ja na samym początku wyszedłem jako typowy amator, na zasadzie ktoś, kto się dopiero wszystkiego uczy i ja nie kryłem tego, że ja
Mhm. A ile miałeś dzieci, jak zacząłeś pisać bloga?
trójkę, to był po prostu, to był, tak, to było takie pięć, trzy i jeden, tam powiedzmy, bo to tak, e, tak, i jeszcze zaczynaliśmy firmę, więc po prostu to był najlepszy moment, żeby, żeby zacząć, zacząć, zacząć bloga.
Już trójkę, aha. W różnym wieku? Ojej, to takie kruszymy. Aha, czyli mieliście czworo dzieci. I piąte dziecko blog.
E, tak, dokładnie.
<laughs>
Ale myślę, że bardzo ludzi przekonało to, że ja nie ukrywałem swoich problemów na przykład, e, czy swoich porażek, czy swoich błędów i je opisywałem.
Mhm. Mhm.
E, I myślę, że to był taki ważny, ważny tutaj element, bo mamy...
Ale to ci było potrzebne jako autoterapia? To, to, to było to? No bo matematyk nagle...
Myśl, myślę, myślę, że to było tak, że z jednej strony zobaczyłem, że da się inaczej e, i kiedy próbowałem ludziom powiedzieć, że da się inaczej, to oni patrzyli na mnie, no dobra, bo wiesz, bo ty może masz takie dzieci, albo ty jesteś taki, że ty zawsze tak miałeś, pewnie cię rodzice wychowywali już właśnie bez na przykład przemocy i wiesz, i ty od zawsze wiedziałeś, że to jest dobre.
Mhm.
I kiedy ja mówiłem to z takiej perspektywy kogoś, kto przeczytał mądre książki i teraz już wszystko wie, to byłem bagatelizowany, olewany i w ogóle jakby ignorowany.
Mhm. Mhm.
Ale w momencie, jak pokazałem, słuchajcie, ja wyszedłem jako rodzic, który też nie wiedział, który też popełniał błędy, który też wierzył, że klapsy są rozwiązaniem na każdy problem, to ludzie nagle spojrzeli na to trochę inaczej.
Mhm.
Nie patrzyli na mnie jako wyrocznie, tylko jako rodzica, który przeszedł jakąś drogę, który miał problem i który sobie z tym problemem poradził.
Zobaczyli siebie. Mhm. Mhm.
A mam takie poczucie, że w Polsce na błędy w dalszym ciągu patrzy się bardzo negatywnie i nikt o tym nie mówi.
Nie ma przyzwolenia, tak. Mhm.
E, ostatnio usłyszałem, już nie pamiętam od kogo, ale świetny tekst, że on na błędy nie mówi błędy, tylko lekcje.
To ja powiedziałam.
O, to było jak w jakimś podcaście, więc nie wiem, czy masz podcast, ale...
Mam podcast.
<laughs> No.
Słuchasz moich podcastów? Rozważna i erotyczna o kobiecej seksualności. Brawo ty! <laughs> Wspaniale! Im więcej mężczyzn będzie słuchało naszych podcastów, tym lepiej. Tak, znaczy ja od, od wielu lat mam taką filozofię, że mówię na każdą tak zwaną porażkę lekcja, bo uważam, że um, energia słowa jest bardzo istotna. Więc jeśli to, czego doświadczasz, e, zdejmiesz z tego odium negatywne w tym przypadku, bo z hasłem porażka idzie, idzie cała negatywna strona emocjonalna, no to ja po prostu nazywam to lekcją, doświadczeniem i natychmiast czuję się w tym inaczej. Więc jeśli to byłam ja, spoko, możesz też tak mówić.
Dziękuję.
<laughs> Kamilu, ale wiesz co, czy twój model, który stosowałeś wobec swoich dzieci, to był model wyniesiony z twojego domu, czyli jak ty byłeś traktowany jako dziecko? Bo teraz jak patrzymy na ciebie, to mamy wrażenie, że ty pochodzisz z jakiegoś idealnego domu, w którym po prostu rodzice doskonale wiedzieli, jak ci wyznaczyć ten kwadracik, żebyś funkcjonował idealnie.
To znaczy ja bym chciał zacząć od tego, że e, ja broń Boże nie mam nic za złe moim rodzicom, ale no jednak byłem wychowany tradycyjnie, czyli e, silną, że tak powiem, twardą ręką, e, tak zwany zimny chów, czyli jak się na przykład coś zrobiło źle, to się oberwało, a potem nie wolno było płakać, bo się oberwało drugi raz.
Mhm. Tak.
E, więc e, no to jest takie podejście, które kiedyś było po prostu popularne i nawet jak się poszło do lekarza i się zapytało, czy tam, bo wtedy nikt nie chodził do psychologa, to każdy by powiedział, że tak trzeba robić.
Tak.
Więc dlatego ja na przykład bardzo e, nie lubię tego, jak ktoś kładzie winę na swoich rodzicach, bo jeszcze dzisiaj ci rodzice mają dostęp do tej wiedzy, ale trzydzieści czterdzieści lat temu nie mieli, więc umówmy się, zostawmy ich w spokoju, skupmy się na tym, jesteśmy poza tym już dorosłymi ludźmi i może to nie jest nasza wina, że na przykład nasze dzieciństwo jakoś wyglądało, ale to jest nasza odpowiedzialność w tym momencie, żeby sobie z tym poradzić.
Tak.
Jeżeli ktoś potrzeb-, żeby, jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś psychoterapii, żeby sobie z sobą poradzić, albo psy-, kontaktu z psychologiem dziecięcym, żeby sobie e, poradzić z, z wychowaniem własnego dziecka, to proszę bardzo.
Żeby to zmienić. Mhm.
Ja,
No toż to przecież jest wstyd, Kamilu. To jest taki wstyd pójść z dzieckiem do psychologa.
jak mnie ząb boli, to to jest wstyd, żeby pójść do dentysty. <laughs>
No wiem. Wiem, dlatego też próbuję o tym mówić, tak.
To jest właśnie to jest to, jest to porównanie idealne, które, które lubię, że jak boli mnie ząb, idę do dentysty.
No tak, tak.
Jak mam problem z wychowaniem dziecka i to było tak, że mnie śledziło właśnie, nie wiem, sto tysięcy, dwieście, pięćset tysięcy ludzi e, i ja się podzieliłem tym, że ja chodzę do psychologa dziecięcego, a wszyscy mieli, jak to?
Mhm.
Po co? Jakby przecież to właśnie jest wstyd.
A ja im pokazałem, że to nie jest wstyd, że to jest coś normalnego, jeżeli chce się być lepszym człowiekiem, lepszym rodzicem.
Mhm.
Tak samo korzystałem z psychoterapii i jak kiedyś na przykład na takiej grupie, którą mamy, taką męską, ojcowską, rozmawialiśmy o psychoterapii, to się okazało, że tysiące ojców korzystało albo zastanawia się nad tym, żeby skorzystać, bo jakby też trzeba przyznać, jak rozmawiam z ludźmi, że jednak ten zimny chów dużo częściej dotyczył mężczyzn, więc oni muszą z trochę, z trochę cięższego wyjść.
Mhm. Mhm. No tak, no tak.
Znaczy jakby to nie jest tak, że kobiety nie mają problemów, bo one były wychowywane jako e, przykład grzecznej, posłusznej i przykładne gosposie, więc to e, też jest jakby inny problem.
Grzeczne i posłuszne. Mhm.
Ale tutaj e, no, zauważyłem, że mówienie w ogóle o tym, że się było na psychoterapii, czy było się u psychologa dziecięcego, jest dalej traktowane jako coś złego, a to jest jakiś absurd, naprawdę.
Mhm.
To jest coś, co nam pomaga, to jest coś, co jest potrzebne.
Powiedz mi, dlaczego w Polsce ciągle mówi się o macierzyństwie, rzadziej, chociaż już coraz częściej, ale jednak procentowo dużo rzadziej o ojcostwie, a tak mało osób, bo ty jesteś chwalebnym wyjątkiem, mówi o rodzicielstwie.
I ja bardzo uważam na to, żeby mówić właśnie o rodzicach, żeby nie pokazywać matek jako jedne, ojców jako drugich, bo uważam, tak jak napisałem zresztą w książce właśnie, że poza karmieniem piersią i porodem, to facet sobie zresztą naprawdę da radę, on ma dwie ręce, ma dwie nogi i, i jest w stanie sobie poradzić z tym.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Ale ty delikatnie też sugerujesz, że to my kobiety powinnyśmy odpuszczać. Mówisz, mówisz o tym, że dziewczyny, wpuszczajcie, wpuszczajcie swoich mężów.
Mówię, mówię, że to działa w dwie strony.
Jasne, że zrobicie to lepiej, ale jak oni się nauczą, też dadzą radę.
Tak, bo to działa w dwie strony. Są faceci, którzy będą tego unikać jak ognia i będą się odsuwać i ich trzeba trochę nawet tam przymusić.
Tak. Dorosłych ludzi <laughs> można przymusić.
No bardziej w związku myślę to trochę inaczej działa, ale, ale delikatnie tak.
Delikatnie.
E, a z drugiej strony e, są tacy, którzy się pchają do tego, ale są odsuwani cały czas. Zostaw, ja to zrobię lepiej. I wtedy na przykład potem to dziecko ma trzy lata i ta kobieta rzeczywiście jest w domu z tym dzieckiem i on uwiązana, że bardzo by było dobrze, gdyby wprowadzić na stałe nie bez możliwości transferu urlop ojcowski, chociażby miesiąc albo dwa.
Mhm. Uwiązana. Mhm.
Ja myślę, że to zmieniłoby w Polsce wszystko.
Bo czekaj, przypomnij mi, co to znaczy bez możliwości transferu.
Żeby nie dało się go przenieść na mamę. Bo i to jakby kwestie są dwie. Po pierwsze, to będzie takie, taka pobudka dla pracodawców, bo w tej chwili, bo w tej chwili jest trochę tak, że jak facet mówi w pracy, że on idzie na urlop ojcowski, to nieraz obrywa albo na przykład właśnie pominięcie w awansie, albo słyszy, że już nie będzie miał do czego wracać.
No właśnie, weźmy też ich pod uwagę. Mhm.
Pojawiają się takie sytuacje. A z drugiej strony, no, ten ojciec, jak on by został w tym domu, to zobaczyłby, co ta kobieta cały czas, cały dzień robi, e, kiedy on wraca do domu i mówi jakby co, co cały dzień robiłaś. E, bo to jest takie bardzo właśnie no, częste jeszcze niestety, e, że jemu się wydaje, że on pracuje, a ona siedzi w domu z dzieckiem. <laughs>
Siedzi w domu.
Siedzi w domu. To jest w ogóle tak, ja, ja nie wiem, czy ona ma czas usiąść.
Ja reaguję od razu. Nie ma takiego... To jest oksymoron. W domu się nie siedzi. Po prostu ja nigdy nie siedziałam.
Tak jak urlop macierzyński.
Albo urlop macierzyński.
<laughs>
Co to w ogóle jest za określenie? Jaki urlop?
U mnie to dużo zmieniło, że ja zostałem z jednym dzieckiem właśnie na takim urlopie w cudzysłowie, tylko wtedy to jeszcze nie było płatne. Ale, ale zostałem. I no, te, sam ten fakt, że na przykład przez cały dzień nie masz się do kogo odezwać. Sam ten fakt, że nie możesz nawet iść do łazienki sam. Czy, czy jakiekolwiek takie inne drobne rzeczy, one się składają na taką całość, która powoduje, że po tych ośmiu godzinach człowiek jest wyczerpany. I moja ciocia zawsze mówiła, że ona miała tak, że jak miała już drugą córkę, to jej mąż wracał do domu i ona mu tą młodszą podawała w drzwiach i wychodziła. <laughs>
Rozumiem dziewczynę.
I właśnie też sytuacja z wczoraj.
<laughs> Rozumiem.
Jechałem z kolegą, wspólnikiem i zadzwoniła jego żona i mówi, mów do mnie. I od razu wiedzieliśmy, o co chodzi.
<laughs> O co chodzi?
<laughs> O co chodzi? W sensie mów do mnie po prostu, porozmawiaj ze mną, bo potrzebuję porozmawiać z drugim innym człowiekiem. To jest rzecz, która, która, która jeżeli ktoś nie był w domu z dziećmi, to nie ma pojęcia w ogóle, o co chodzi.
Z człowiekiem, który się komunikuje <laughs> tak werbalnie. No oczywiście. Tak, no oczywiście. No. Wiesz, ty to wiem nawet, że lubisz się bawić w to, czy twoje dziecko jeszcze zmieści się do okna życia. Ja też lubię.
<laughs> No, ale na początku kwarantanny poszedłem i była taka kolejka, że nie chciało mi się stać.
Taka zabawa. <laughs> A znasz jakiegoś rodzica, który na przykład <laughs> powiedział, że zanim się mu urodziło pierwsze dziecko, to on doskonale wiedział, co go czeka. Jak się urodziło, to w ogóle nie był zdziwiony? Znasz taką jedną osobę na świecie, która spodziewała się tego, co na nią spadło?
Nie, nie, nie.
Nie.
Nawet się nie muszę, nawet się nie muszę zastanowić.
Dlaczego nikt nas do... <laughs> Dlaczego nikt nas do tego nie przygotowuje? Dlaczego szkoła e, ucieka od wychowania, od edukacji seksualnej, na której te nasze cudowne dzieci mogłyby się dowiedzieć, co je czeka, jak będą dorosłymi, co je czeka, jak sprowadzą na świat dziecko? Dlaczego wszyscy, cały system ucieka od odpowiedzialności za to, co w życiu najważniejsze, czyli za życie?
To znaczy, ja myślę, że szkoła w ogóle ucieka od tematyki y, przydatnych umiejętności, tak w całości, w sensie, bo to jest edukacja seksualna, to jest kwestia wychowania dzieci, to są to jest kwestia edukacji finansowej, to jest kwestia edukacji środowiskowej, e, społecznej.
Tak. Społecznej.
Umówmy się, jakby wolałbym wiedzieć właśnie na przykład, z czym się muszę mierzyć, jak będę miał dwadzieścia, potem dwadzieścia pięć i trzydzieści lat, z czym się muszę mierzyć, jak na, jak na, tak, jak przeprowadzić pierwszą rozmowę kwalifikacyjną, e, jak właśnie podejść do kwestii wychowania dzieci e, i, i wszystkie te informacje, a nie na przykład jakie były złoża węgla w Azji w, tam, w latach osiemdziesiątych.
Jak napisać C V, jak wypełnić P I T?
Tak? Jakby są rzeczy, które są potrzebne w życiu.
Od razu zrobiło mi się gorąco, jak usłyszałam <laughs> to pytanie. Taki, taka zmora, taki sen, że ty po prostu tego nigdy nie będziesz wiedział, człowiek, choćbyś nie wiem ile to wkuwał.
Tak. No szczególnie, że ja byłem uczniem piątkowym, a wiedzy wyniosłem takiej praktycznej, no zero ze szkoły. W sensie tak, tak na zasadzie, że pojechałem do Austrii i wygooglowałem, na jakie ja góry patrzę.
Marginalną, marginalną.
Jakby to jest ten poziom, tak? W sensie, a, a, przy, a, a, a dodajmy, że na maturalnym miałem świadectwo z paskiem i średnią powyżej pięć.
<laughs> No właśnie. Chciałam się przy edukacji seksualnej zatrzymać na chwilę. Czy biegasz na golasa po domu?
<laughs> Nie.
Czemu nie?
Myślę, że to jest kwestia dość indywidualna i są osoby, które są bardziej otwarte, są osoby, które są mniej. Poza tym mieszkam z teściową. <laughs>
A, to wszystko wyjaśnia.
No jakby co do edukacji seksualnej. No ja uważam, że ten temat jest tak w Polsce e, zmanipulowany, że to jest dla mnie jakiś kosmos tego, co są w stanie osiągnąć media, kiedy manipulują ludźmi, e, którzy łapią wszystko, co im media podadzą.
No. No bo wiesz, ale to nie tylko media. Przepraszam, stop, politycy. Przecież mamy cały czas nagonkę na te brutalne, okrutne i mm, pastwiące się nad naszymi dziećmi słowami na S typu seks, seksualność, a seksualizacja. My mówimy o edukacji seksualnej i tej byśmy chcieli dla naszych dzieci. Mocno y, konserwatywne kręgi polityczne i okołopolityczne twierdzą, że to jest seksualizacja dzieci. Jaka jest różnica według Ciebie, człowieka, który zna od podszewki rodzicielstwo?
Seksualizacja to jest na przykład właśnie to, z czym tak naprawdę politycy nie mają problemu, czyli to, że widzimy na okładkach gazet czy gdzieś młode dziewczyny, które są pomalowane, które są w jakichś wyzywających pozach, to, że na przykład właśnie na jakichś platformach teraz nowych, które powstają, dzieciaki, które mają dwanaście, trzynaście, czternaście lat, na przykład tańczą w jakichś wyzywających pozach, tak? To jest jakiś absurd, że mamy coś takiego i że politycy z tym nic nie robią.
Mhm.
A z drugiej strony to wszystko bierze się z tego właśnie, że brakuje nam edukacji seksualnej. Mamy dzieciaki, które są wykorzystywane seksualnie. Mamy problem z pedofilią w naszym kraju i to jest po...
Z przemocą domową ogromny.
z przemocą domową i to jest kolejna rzecz, w której edukacja seksualna mogłaby pomóc, bo te dzieci wiedziałyby, jak się bronić, gdzie się mogą zgłosić, gdzie mogą prosić o pomoc, ale tego się nie robi.
Bo politykom w ogóle, nazwijmy rzecz po imieniu, nie chodzi o nasze dzieci. W ogóle nie chodzi im o dobro naszych dzieci.
No niestety, ale tak, tak to działa, że w tej chwili y, politycy w większości zamykają oczy i udają, że problemu nie ma i że jak oni zakażą wszystkiego po prostu, to tego nie będzie.
Tak, to to nie będzie istniało. Po tym jak wstawiłeś y, świetny post o tym, że będziesz uczył miłości bliźniego swoje dzieci. Czekaj, bo mi tu wzięło i ucho uciekło.
To yy, oberwałeś bęcki, co?
Dość mocno, dość mocno.
No, ale gdybyś na przykład sobie podarował i oprócz tego tekstu, że będziesz uczył miłości bliźniego, podarował sobie te gesty dłoni w kształcie litery V, Victory, w różnych kolorach skóry i, i ten, o który najbardziej poszło moim zdaniem, czyli ten tęczowy, no to pewnie by się to prze... tak by to przeszło, no. A tak?
Myślę, myślę, żeby przeszło. Myślę, żeby przeszło, ale...
A tak? No co zrobiłeś? Po prostu znowu wyraziłeś zdanie, co w Polsce, czyli zabrałeś głos w tak zwanej sprawie trudnej, yy, więc co zrobiłeś? Wsadziłeś kij w mrowisko, bo w Polsce nie wolno zabierać głosu. Jak się jest od rodzicielstwa, to co się będziesz pan do polityki wtrącał?
Tak, bo to zaraz było, się okazało, że to jest polityka. To dla mnie było totalnym absurdem, tak. bo jednak to jest coś, co dotyczy nas wszystkich. Ja na przykład ja dostawałem pytania, poważne pytania, czy ja jestem świadomy, że właśnie ta tęczowa łapka może spowodować to, że w przyszłości wszystkie kobiety zadeklarują się jako mężczyźni.
Mhm. Żartujesz.
To było poważne pytanie i to, i to nie było pojedyncze pytanie.
Co to za pytanie jest?
Albo na przykład, co jeżeli w przyszłości wszyscy będą homoseksualni przez to? I miałem takie coś, że e, ostatnio ktoś to fajnie opisał, że dla tych ludzi to jest chyba trochę tak, że oni idą ulicą, wyobrażają sobie, że ktoś idzie ulicą i zobaczy właśnie na przykład zmień piec, ostatnio głośna akcja była, <laughs> że ktoś zdemolował, zdemo-, zdemolował ktoś baner, na którym pisało zmień pie-, piec, bo myślał, że pisze zmień płeć.
Mhm. Zmień piec. Tak, bo ktoś to przeczytał zmień płeć.
I ktoś sobie chyba wyobraża, że jakaś osoba idzie ulicą, widzi taki jakby baner i myśli sobie, a mam wolną godzinkę, to, to sobie zmienię.
Mhm.
Że to tak działa.
Płeć.
Tak, płeć. Albo na przykład orientację seksualną.
<laughs>
I ja taką osobę zawsze pytam wprost, słuchaj, powiedz mi, czy ty jesteś w stanie, bo to zwykle jest mężczyzna, tak za pomocą stryknięcia palcem nagle począć pociąg seksualny do mężczyzny.
Mhm.
Bo mówię, ja na przykład nie jestem.
No właśnie.
A jeżeli ty...
No i co odpowiada taka osoba?
No, że nie, że oczywiście, że nie. No jak to? Ja mówię, to jak sobie wyobrażasz, że nagle wszyscy będą homoseksualni?
Ponieważ doskonale znasz, to chyba nie będzie ryzykowne, co powiem, że doskonale znasz przeciętnego polskiego rodzica, robiąc to, co robisz od lat. Mniej więcej masz ogląd, jacy jesteśmy. To czy procent Polaków, którzy nadal biją dzieci, wysokość, bo to jest chyba cały czas około między czterdzieści a sześćdziesiąt się kręci, jest cały czas taka tendencja. Dziwicie?
To znaczy, ostatnie badania, które czytałem, były na pozi-
Apro- w sensie bardziej apro- aprobują bicie, a nie
były, były na poziomie czterdzieści procent, a jak zaczynałem w dwa tysiące, to był chyba dwunasty, trzynasty jakoś tak, teraz nie pamiętam dokładnie, chyba trzynasty.
czterdzieści. Trzynasty masz pierwsze wpisy.
Tak, to dwa tysiące trzynasty to było to na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent.
Więc w tej chwili jest czterdzieści. Jakby trzeba wziąć pod uwagę efekt ankietera, czyli że jak ktoś przychodzi i dzień dobry, czy jest pan za tym, żeby lać dzieci?
Tak.
No to no nie, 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 ale a w, rzeczy, w rzeczywistości może być jakby inaczej, ale w dalszym ciągu jest gigantyczny postęp, więc ja patrzę na to z perspektywy, jakbym patrzył na to tylko z perspektywy tego, że dwóch na pięciu rodziców prawdopodobnie używa przemocy wobec swoich dzieci, to to jest przykra statystyka.
O nie, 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 ale zamknął drzwi i zbił.
Ale jak patrzymy na to, że dwóch na pięciu w ciągu ostatnich dziesięciu lat przestał, to to jest fantastyczny wynik.
Bardzo mi się podoba to, że masz poczucie humoru, że te memy, które wyskakują u Ciebie na Facebooku, są takim oddechem dla nas wszystkich steranych, zmęczonych, <laughs> wykończonych rodziców. Natomiast chciałam Cię zapytać jeszcze o inną rzecz, mianowicie tak zwane wulgaryzmy są Twoją codziennością w tym, jak piszesz. No teraz się słyszałam, powstrzymałeś, bo jesteśmy na wizji, to nie powiemy, że to jest chamstwo albo skurwiństwo, bo przecież nie wolno mówić takich rzeczy.
No, to drugie, to drugie.
To drugie, nie? Że nie wolno mówić takich rzeczy. Ale na litość boską. Po prostu znasz rodzica, który nie klnie ze złości, <laughs> z bezsilności. Nie mówię, że przy dziecku trzeba się powstrzymywać, ale kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Znaczy, jakby ja na szczęście mam taką społeczność, ja na szczęście mam taką społeczność, że jak ja wrzucę jakąś kurwę, to ludzie mają jednak to takie, oburzy się ten jeden na dziesięć tysięcy, więc naprawdę jest fajnie. E, wrzuciłem właśnie kiedyś takiego mema, gdzie, e, gdzie było e, rodzic, który słyszy przekleństwo od dziecka i się zastanawia, e, od kogo to ten, od kogo, od kogo to mogę usłyszeć. I jest taka mina takiego niewiniątka, tak?
Tak, oczywiście.
Więc, e, znaczy, ja jestem w ogóle zdania, że to są słowa, które po coś powstały, powinno się ich używać i nawet jeżeli zdarzy mi się przeklnąć przy dziecku, a myślę, że każdemu prędzej czy później, szczególnie jakby ktoś ma roczne dziecko, to może, może nie, ale jak ktoś ma już czternastolatka w domu, no to te czternaście lat myślę, że jak jeden raz chociaż nie przeklnął, to zakładam, że jest niemową.
Oczywiście.
Więc jest, jest to część języka i tak. To, to, że ja to powiem, to nie znaczy, jakby ja przyzwalam mojemu dziecku na mówienie tego.
Chciałam zwrócić uwagę na Twoją wspaniałą żonę, którą od czasu do czasu pokazujesz nam, ale nie pokazujecie nam swoich dzieci. To jest decyzja, żeby tego nie robić. Co Ty sądzisz o rodzicach, którzy pokazują swoje świeżo narodzone dzieci, ich twarze, ich wizerunki?
Bo jeżeli to są takie zdjęcia, które nie są, nie wiem, ośmie- prześmiewcze, jakieś obraźliwe, które, które mogłyby zawstydzić tą osobę, to uważam, że to jest taka granica jeszcze, która nie, nie jest nic problematyczna. W sensie, jeżeli ktoś wrzuca zdjęcie ze szpitala gdzieś tam, jak się dziecko urodziło, czy potem jakieś właśnie zdjęcie rodzinne u fotografa, no wątpię, że ktokolwiek mógłby mieć coś przeciwko temu, bo no jednak jest tak, że Największy problem może być ze zdjęciami, które właśnie są kontrowersyjne, czy prześmiewcze, czy, czy nie wiem, jak jest, mamy na przykład sześciolatka chłopaka ubranego w ubrania siostry i na przykład ten, ta osoba za dwadzieścia lat będzie chciała zostać politykiem i mu się za to oberwie.
Okej. Okej. Jakieś kompromitujące, tak? Mhm.
Trzeba na to patrzeć z różnych stron. Ja podjąłem taką decyzję, a nie inną, ale dopóki nie przekracza to granicy do dobrego smaku, e, no to nie uważam tego za jakieś specjalne nadużycie.
Kończąc, wracam do lektury twojego, y, Twoich wytworów. Lubię ten rozdział pod tytułem Poznaj swojego gada. Oboje wiemy, o kim on jest. <laughs> Więc wracam do lektury. Tobie bardzo dziękuję za spotkanie. Mam nadzieję, kochani rodzice, którzy sobie siedzicie teraz tak jeszcze wygodnie po drugiej stronie, zaraz wrócicie do rzeczywistości i <laughs> będziecie musieli się zderzyć z tym, co Wam wasze dzieciaki przygotowały. Ja mam taką zasadę, że jak dzieci mi dokręcają śrubę, to po prostu zamykam się w łazience, biorę kilka głębokich oddechów i z niej nie wychodzę, dopóki się nie uspokoję. Więc powiem Wam, że działa, rozprzestrzenia się ta metoda. Nie wiem, Kamil, co Ty o niej sądzisz, ale ja ją stosuję i mnie pomaga.
Ja siedzę w piwnicy.
<laughs> Siedzisz w piwnicy.
<laughs> Jakby nawet, nawet, w ty, nawet w tym ten, tylko to ja się zamykam, ale <laughs>
Model austriacki, tylko odwrotny. No właśnie. Więc pamiętajmy, że idealny...
jest najlepiej, jest najlepiej wygłuszona, łazienka tak dobrze nie działa. <laughs>
Tak, no tak, no ale ja po prostu ignoruję te łomoty do drzwi. <laughs> No, czasem trzeba pobyć samemu. Idealny rodzic nie istnieje. Będę żyła teraz z tym hasłem do końca <laughs> swoich dni, mając poczucie, że po prostu wystarczy być wystarczająco dobrym, czułym, uważnym i obecnym. Wystarczy, nie?
Miejmy nadzieję.
<laughs> Dobra, zaczyna się to komplikować. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No, to w imię Ojca i Syna i skaczemy na głęboką wodę. pierwszego września jest dzisiaj, drugi jest jutro i tak jakoś zleci do dwudziestego piątego czerwca przyszłego roku. Dzięki za spotkanie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnej rozmowie.